Mojżesz powiedział do ludu: pamiętajcie o dniu, w którym wyszliście z Egiptu, z domu niewoli, gdy Pan wyprowadził was stamtąd mocną ręką. Nie wolno więc jeść nic kwaszonego. Wychodzicie dziś w miesiącu Abib, a gdy Pan wprowadzi cię do ziemi Kananejczyka, Hittyty, Amoryty, Hiwwity i Jebusyty, którą twoim ojcom poprzysiągł dać ci jako ziemię mlekiem i miodem płynącą, wówczas będziesz zachowywał w tym miesiącu te obrzędy. Przez 7 dni będziesz przaśniki, a siódmego dnia będzie święto Pana. Przaśniki będą jedzone przez 7 dni. Nie zobaczy się u ciebie nic kwaszonego i w całym twoim kraju nie będzie kwasu. W tym dniu wytłumaczysz swojemu synowi, mówiąc: to z powodu tego, co mi uczynił Pan, gdy wychodziłem z Egiptu. Będziesz to miał na ręce jako znak i między oczami jako pamiątkę, aby prawo Pana było w twoich ustach, gdyż mocną ręką Pan wyprowadził cię z Egiptu. Każdego roku w oznaczonym czasie będziesz przestrzegał tego postanowienia.
Mówimy o święcie Pesach. Właściwie jesteśmy tuż przed chwilą przed tym świętem. To święto jest miesiącem Awiw, Awiw wiosna, czyli to jest święto wiosny, plonów. Dla nas jest to bardzo ważne święto. Pesach w ogóle etymologicznie, Pesach, przejść na pasach. Można bardzo łatwo sobie to skojarzyć, prawda? To jest przejście, to jest oszczędzony. Wieloznaczeniowość jest tutaj ukryta w tym słowie, ale nie tylko w tym słowie, w tym święcie. Jest wiele tajemnic, z którymi chciałbym się z wami podzielić z punktu widzenia żydowskiego. Wyciszę telefon, przepraszam bardzo, co by nam nie przeszkadzał. Więc tak jak święto Pesach bardzo mocno odnosi się do ludu hebrajskiego, wręcz jest to takie kronikalny zapis naszego wyzwolenia. Ale tak naprawdę jest dużo uniwersalnych przekazów kryjących się w tamtym wydarzeniu. Pierwsza rzecz od początku. Lud hebrajski zniewolony przez Egipcjan, uciemiężony.
Zaczyn przyszłego narodu. Co łączyło ten lud hebrajski? Język, krew, ubiór, wspólne opowieści i ból. Ból, który był niewyrażony. Ból, który rozlegał się w ciszy. A ta cisza była głośniejsza niż niejeden krzyk. To, co można było poczuć w sercu tamtych ludzi, to, co oni przeżywali, zauważył Kadosz Baruch Hu. I to, co było w sercu, trafiło do serca. To jest niesamowite, ponieważ mamy dowód w tej opowieści, że potrzeba serca, która nie była ukonstytuowana, w żaden sposób ubrana myślą, w sposób niesamowity dotarła do źródła. I Bóg na to odpowiedział, dając odpowiedź. Więc mamy tutaj pewne pocieszenie, że nawet jeżeli nie wiemy, nie jesteśmy w stanie ubrać intelektualnie naszych potrzeb, Bóg widzi to, co potrzebujemy i jest w stanie na to odpowiedzieć i chce na to odpowiedzieć. To jest pierwsza rzecz. Gdzie jest Bóg? Bóg jest tam, gdzie go wpuścisz. Jeżeli zrobisz miejsce, wszystko inne sprzysięży się, że tak powiem, przeciwko tobie na twoją korzyść. Więc musi zaistnieć przestrzeń w sercu, musi zaistnieć myśl, zaczyn. I tak też się stało. Ta zmiana, którą daje nam święto Pesach, mówi nam, że musimy być na to gotowi. Najpierw musimy, tak jak jest symbol gwiazdy Dawida, prawda? Trójkąt, aspekt ludzki, człowiek, który kieruje rękę do Boga, wykonuje całą pracę, jaką może. I trójkąt skierowany w dół, praca Boga. To się razem spotyka, jest harmonia. Więc musimy zrobić na to miejsce. Ale żeby zrobić to miejsce, tą przestrzeń, musimy wyjść ze strefy komfortu. Wyjść przeciwko nawykom, popkulturze, zwyczajom, rodzinie, przyjaciołom. Nie mówię, że to jest nakaz, że tak powinniśmy zrobić. To oczywiście to jest w zależności od indywidualnych przypadków, prawda? To był bardzo niezwykły przypadek. Trzeba było zostawić wszystkie ograniczenia zewnętrzne, ale najpierw zrobić przestrzeń w środku. Więc to było bardzo ryzykowne. I to zawsze jest, to zawsze boli. Wyjście ze strefy komfortu, ponieważ sięgasz po coś nowego, sięgasz po swoje ja, chcesz się rozwinąć.
Tutaj była mowa o zakwasie. Dlaczego zakwas? Żeby był zakwas, zakwas jest potrzebny do produkcji chleba, bogatego chleba, który wyrasta. 18 minut. Tyle czasu było potrzeba, żeby ten chleb wyrósł. My tego czasu w trakcie ucieczki przed faraonem, no nie mieliśmy tego czasu. Więc jedyne, co można było przygotować, biorąc pod uwagę sytuację, na ile przeciwnik nam pozwalał, czyli warunki, mogliśmy zrobić podpłomyk, a nie chleb, który spożywamy, kupując w piekarni ten bogaty, wyrośnięty chleb. To jest ten zakwas, ferment. Ferment, którego nie wolno nam spożywać w święcie Pesach. I w pewien symboliczny sposób trochę łączymy się z naszymi przodkami, ale nie o tym. Ten ferment. Ferment jest symboliczną rzeczą. Ferment jest symbolem też zaczynu zła. Powinniśmy się z tego uwolnić. Powinniśmy mieć to na względzie, żeby jak tylko mamy jakąś złą energię, jak cokolwiek, co w nas może pozostać, powinniśmy to z siebie wyrzucić. To jest przekaz Pesach. Okay. Pesach również symbolizuje triumf narodu, triumf ludu hebrajskiego, który przeistoczył się w naród, prawda? Wyszedł z niewoli, ale również jest obietnicą. Obietnicą czego? Obietnicą przyjścia Mesjasza, odkupienia. Żeby to odkupienie oczywiście zaistniało, musimy sprowadzić Mesjasza i są dwa scenariusze tego, co <laughs> ma się wydarzyć w momencie, kiedy przyjdzie Mesjasz. Albo będzie źle, wojna, pomór, głód, będziemy sobie robić krzywdę, będziemy szukać podziałów, będziemy łamać wszystkie zasady, albo w jakiś tam sposób spróbujemy się dogadać. To, co się tutaj dzieje, to, że się tutaj spotykamy, to jest nie tylko dialog, to jest zaczyn, to jest pozytywny ferment, to jest pozytywny zakwas. To jest szalom, to jest rozmowa, to jest zaczyn do miłości. W tą stronę idziemy. Więc mam nadzieję, że wspólnie osiągniemy ten cieplejszy scenariusz. A teraz zaśpiewam psalm 121.
Shir lamalot ishainai el haharim, mein yavo ezri, ezri meim Hashem shamayim var, el iten lamot ragleicha, al yanom shemrecha, hine leyanom veleishan, shoimer Israel. Hashemrecho tzilach al yaminechu, veyoimo hashemesh lo yichacha, vira balayla yishmerechu mikol ra, yishmol es nafshechu, yishmar tzeisechu, yaviechu me'ata ve'ad olam.